Spacerując po Gdańsku, często usłyszeć można wspaniałe dźwięki dzwonów roznoszące się po całej okolicy. Gdy z wieży kościoła Świętej Katarzyny rozbrzmiewa dźwięk carillonu, miasto zamienia się w amfiteatr. Gdańsk to jedyne miasto w Polsce, które posiada carillon koncertowy. W dodatku ma ich aż trzy. Ten zbudowany jest z pięćdziesięciu dzwonów, z których największy waży prawie trzy tony. Kościół Świętej Katarzyny to miejsce, gdzie Gdańsk można poczuć wszystkimi zmysłami ciała i ducha. Jest to jedna z najstarszych budowli sakralnych miasta. Początek jego istnienia datowany jest na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Ten kościół o niezwykłej historii jest celem naszej dzisiejszej wizyty. Gdy tylko na chwilę zamilkną potężne dźwięki dzwonów, z głębokiej ciszy dochodzić zaczną do nas tykania zegara. W wieży kościelnej znajduje się bowiem Muzeum Zegarów Wieżowych. To jedyne takie muzeum w Polsce.
Odnaleźć tu można prawdziwe unikaty, pochodzące nawet z czternastego wieku. Kandydatem do Księgi Rekordów Guinnessa jest zegar o najdłuższym wahadle na świecie. Jego długość wynosi trzydzieści jeden metrów i dwadzieścia dwa centymetry. Nad tym wszystkim czuwa ciągle Jan Heweliusz. Kościół ten był kościołem parafialnym tego astronoma. Na pamiątkę jego czterechsetnych urodzin wykonano jedyny w świecie zegar pulsarowy, którego działanie oparte jest o zjawiska zachodzące w odległości dziesięciu tysięcy lat świetlnych poza Ziemią. To najdokładniejszy zegar na świecie. Anteny ustawione na dachu kościoła dokładnie nad grobem Heweliusza odbierają sygnały z kosmosu. Na ogromnym płótnie pochodzącym z czasów życia Heweliusza, przedstawiającym wjazd Jezusa do Jerozolimy, w jednej z postaci stojącej w tłumie rozpoznać można słynnego astronoma. Wewnątrz kościoła znajduje się wiele zabytków. Na uwagę zasługuje ośmioboczne, kunsztownie rzeźbione baptysterium z tysiąc pięćset osiemdziesiątego piątego roku. Warto zobaczyć epitafia, przepiękną kazalnicę czy resztki cmentarza sprzed tysiąca lat.
Wieżę zdobi jednowskazówkowy zegar, który nawiązuje do pierwszego zegara z czasów średniowiecza. Kiedyś czas płynął wolniej i taki zegar całkowicie wystarczał. Z balkonu hełmu na wysokości pięćdziesięciu metrów rozlega się przepiękny widok. Przy wspaniałej muzyce z największego carillonu w Europie Środkowo-Wschodniej podziwiać można Zatokę Gdańską, Półwysep Helski, Mierzeję Wiślaną, Morenowe Wzgórza, Klif Redłowski i przepiękne główne oraz Stare Miasto. Jan Heweliusz, spoglądający w gwiazdy, pewnie byłby dumny ze swojego miasta.